Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, nasza codzienna gimnastyka. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dawno nie ćwiczyliśmy na krześle, ale jak mamy gdzieś w pobliżu, to rozejrzyjmy się, może będzie możliwe poćwiczyć również po rozgrzewce wstępnej na krześle. A na razie stoimy sobie w lekkim rozkroku i rozluźniamy. I wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągamy się. Druga strona. Przy tym ćwiczeniu dobrze byłoby sprawdzić, czy gdzieś nie ma jakiegoś stabilnego mebla, w razie gdybyśmy stracili równowagę. Wdech, wydech. Ale uprawiana gimnastyka jednak wzmacnia również poczucie równowagi, to jest też ważne, szczególnie w starszym wieku. I druga strona. Dobrze. Tośmy się wstępnie rozciągnęli. To co, zaczynamy rozgrzewkę jak zwykle od rozgrzania poszczególnych partii mięśni. Szyja. Druga strona. Hop, druga strona. I druga strona. A teraz w dół. Barki opuszczone, brzuchy napięte. Rozluźniamy kark. Do tyłu. Przód. I powoli tył. Rozluźniamy.
A teraz dbamy o naszą twarz, uruchamiamy żuchwę, przyciskamy dłonie nad obojczykiem, głowa w bok, tył, broda wysoko. Druga strona, bok, tył, broda. Rozluźniamy. Powtórka. I rozluźniamy. Luźne ręce do tyłu. Ruszamy tylko górną częścią ciała. Biodra są nieruchome. Rozluźniamy. I krążenie. Raz jedna ręka do przodu, raz druga. Jeszcze raz przód. I rozluźniamy. A teraz lekko ugięte nogi. Nie zapominamy o obręczy biodrowej. Jeszcze niżej. I druga strona. Dłonie na kolanach. I prostujemy się. Prostujemy nogi. Plecy mamy proste. Opieramy łokcie w doły biodrowe. I pochylamy się. Jeszcze niżej, jeszcze niżej. A teraz jedno kolano do przodu i drugie kolano do przodu. I jeszcze niżej. Kolano i drugie. I jeszcze. Pochylamy się. Staramy dotknąć kostek. Prostujemy nogi w kolanach i pochylamy się. Rozciągamy długie mięśnie pleców.
A teraz dłonie na kolana i powoli, powoli prostujemy się. No a teraz bierzemy krzesła. Mam nadzieję, że wszyscy mamy. Ja biorę swoje. Siadamy sobie wygodnie na krześle. Wdech, wydech. Dłonie mamy na biodrach. Jedną nogę podnosimy. Raz drugą. Raz jedną. Raz drugą. Tańczymy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz obydwie nogi i poruszamy kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że moje stopy są widoczne. Ja się może przesunę jeszcze troszeczkę wyżej. Dalej. No, chyba dobrze będzie. A teraz siedząc podnosimy jedną nogę. Stopę umieszczamy sobie przy zgięciu łokciowym. Drugą rękę kładziemy na kolano i lekko poruszamy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech. Druga noga. Stopa tutaj przy łokciu. Ręka wzdłuż nogi. Druga ręka na kolano i lekko poruszamy. Rozluźniamy sobie staw biodrowy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeżeli ktoś ma endoprotezę, to oczywiście nie wykonuje tego ćwiczenia, bo tu się może coś tam poluzować. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Hop. Noga, tak. I kołyszemy nasze dziecko. Raz, dwa, trzy. Przyciskamy je do siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech.
I druga strona, hop. I kołyszemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie. Zauważmy, że z każdym ćwiczeniem jest łatwość wykonywania tego zadania, prawda? I to jest właśnie fajne. Hop, dół, ostatni raz. Tak, tak i kołyszemy. Raz, przyciskając nogę do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech. Opuszczamy nogę. I ostatni raz. Druga. I przyciskamy dziecko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę w dół. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wstajemy z krzesła. Ustawiamy się bokiem do krzesła. Tak. Opieramy i rozciągamy. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa. Moje krzesło jest ruchome, także muszę uważać. Mam nadzieję, że nie macie krzesła na kółkach. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz jedna noga w bok, raz druga. Zademonstruję to może w ten sposób. Stoimy za krzesłem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Raz na jedną nogę, trepczemy sobie w nogi, a opierając się mocno o krzesło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze wymachy. To ćwiczenie z kolei bardzo wzmacnia wewnętrzne mięśnie ud. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się na macie. Krzesło będzie nam jeszcze potrzebne. Opieramy nogi na krześle, ręce wzdłuż ciała i powoli, powoli, powoli podnosimy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. I powoli w dół. Wdech, wydech. Jeszcze raz, góra.
I dół. I jeszcze raz góra. I dół. I góra. I dół. Odchodzimy od krzesła i ćwiczymy wszyscy, również nasi rówieśnicy, którzy leżą w łóżkach. Leżymy sobie teraz wszyscy razem, ćwiczymy wszyscy. Uruchamiamy sobie stopy, jak zwykle to jest bardzo ważne. Stopa wyprostowana, stopa zgięta. Raz. I zmiana. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Wdech, wydech. A teraz obydwie stopy wyprostowane. A teraz zginając palce do przodu. I jeszcze raz. Tył i przód. Tył i przód. Tył i przód. I rozluźniamy kółeczka na zewnątrz. 5 kółeczek i do środka też 5. Jeszcze raz, teraz stopa raz jedna wyprostowana, raz zgięta, 10 razy. Ruch wychodzi z biodra. 10. Rozluźniamy kółeczka z zewnątrz. 5 i do środka 5. I jeszcze ostatnie 10 razy. Jest to bardzo ważne uruchomienie, bo tu się tworzą czasem przy kostkach takie opuchnięcia. Trzeba to rozluzować. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Obydwie stopy wyprostowana, zgięta, łącznie z palcami 10 razy. Raz, dwa, trzy, pięć i 10. I mamy to. I na zewnątrz kółeczka rozluźniamy i do środeczka. I rozluźniamy całe nogi. A teraz jedna noga w bok, kółeczka na zewnątrz i do środka. I druga noga z zewnątrz i do środka.
I zmiana, pierwsza noga do środka, druga noga i do środka. A teraz przytulamy kolana do siebie i rozluźniamy sobie kręgosłup. 3 okrążenia w jedną stronę i 3 okrążenia w drugą stronę. Stawiamy stopy na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Sprawdzamy, gdzie są nasze stopy, w jakiej odległości od pośladków. Lekko unosząc głowę w górę, klepiemy 2 razy w jedna noga, stopa 2 razy druga, 10 razy. 5, jeszcze 5. Wdech, wydech, rozluźniamy. A teraz stopy mamy w górze. Stopy mamy raz zgięte, raz wyprostowane i one krążą wokół siebie. Zaczynamy od tego, że one są wyprostowane. 10 razy. 5, 9, 10. Rozluźniamy. Rowerek. I do tyłu. Nogi w górze, stopy mamy zgięte i one sobie krążą wokół siebie. Uważać, żeby nie zahaczyć palcami <laughs> nogi jednej o drugą. 5, 9, 10 i rowerek. I do tyłu. I przytulamy do siebie nogi, kolana i w drugą stronę. I jeszcze raz powtarzamy ćwiczenie, wyprostowane nogi, 10 razy. Teraz zginamy, nie odpoczywamy, tylko krążymy dalej. 5, I teraz przyciskamy do siebie kolana i rozmasowujemy kręgosłup. I w drugą stronę. Tak, i ostatni raz nogi wyprostowane w górze i krążymy 10 razy i bez zmiany ze zgiętymi nogami, stopami. 10 zginamy stopy i rozluźniamy się. Rozmasowujemy sobie kręgosłup. Jest to arcyprzyjemne ćwiczenie. I w drugą stronę. Stawiamy stopy na macie, ręce w górze, mocno w górę. Składamy je na amen i raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, 5 razy. Rozciągamy się. 5, rozluźniamy, wdech, wydech, jeszcze raz. A teraz ręce w górze, raz jedna ręka wyżej, raz druga. 5 razy na początek. Raz. 5, wdech, wydech, rozluźniamy palce, a teraz 10 razy, szybko. 2. I nożyce wzdłużne. Raz, 2, 3, 5 razy, 4, 5, a teraz boki. Raz, 2, ósemki kręcimy i wzdłużne. 5 razy i ósemki. Tak? A teraz nogi, kolana raz na jedną stronę, dociskamy lekko ręką, raz na drugą i powrót. A teraz mamy nogi w górze i ręce również. I jedna ręka i przeciwległa noga opada w dół, ale nie kładziemy jej na macie. I powrót. I druga strona. Raz. 5 razy na każdą nogę.
I przytulamy kolana do siebie i kręcimy 3 kółeczka w jedną stronę i 3 kółeczka w drugą stronę. I jeszcze raz. 5 razy. I przytulamy do siebie kolana. 3 razy w jedną stronę, 3 razy w drugą stronę. I taki rowerek, ale taki porządny, z wyprostowanymi nogami. 5 i do tyłu. Stawiamy sobie stopy na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Podkładamy dłonie pod odcinek lędźwiowy i dociskamy do nogi wzdłuż ciała. Leżą na macie i dociskamy dłonie kręgosłupem. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Rozluźniamy. Jeszcze raz. I rozluźniamy. A teraz wciskamy biodro. Rozluźniamy. Druga strona, drugie biodro. Rozluźniamy. Wdech, wydech. A teraz bark. Rozluźnienie, drugi bark. Rozluźnienie. Wdech, wydech. I powtarzamy cały cykl. Zaczynamy od jednego biodra. Rozluźniamy. Drugie biodro. Rozluźniamy. Bark. Rozluźniamy. Drugi. Kładziemy ręce wzdłuż ciała. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze ostatni raz. Biodro. Wytrzymujemy. Drugie biodro. Wytrzymujemy. Bark.
Wytrzymujemy i drugi. I wytrzymujemy. I wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz jeszcze coś na brzuszki. Postawimy sobie stopy na macie. Ręce mamy na udach przy stawach biodrowych i powoli unosząc głowę wędrujemy sobie w kierunku kolan. Chwilę wytrzymujemy i schodzimy w dół. I jeszcze raz. Wytrzymujemy i schodzimy. I jeszcze raz. I schodzimy sobie powoli. A teraz rozluźniamy się. Kładziemy ręce wzdłuż ciała, nogi, kładziemy się wygodnie. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech i wydech. Stopa jedna na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając się ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach. Siedzimy prosto, rozkładamy ręce z wdechem w górę, rozciągamy jeszcze kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i miłego dnia. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.